Mówisz, git przyda się? Lecimy! Poradnik. <laughs> Co ja, co ja robię ze swoim życiem? Poradnik krucyfiksa.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. I've also written some notes on the whiteboard if you need them. Got the intel. Looks like this is
Tough one. Tough one. Ciężkie podejście się podobno szykuje. Dobrze, no to tutaj musimy faktycznie troszeczkę bardziej się skupić na badaniu ducha niż na przed chwilą, jak pokazywałem hunt event. Ta, tam nie musiałem, nie musiałem się zbadać, e, skupiać na badaniu ducha. Susan Brown. Do you like science? 'Cause I do. Susan? Mm, mam lustro, Susan, nie zawaham się go użyć. Wiem, gdzie to jest nawet, nie? To, to brzmi jak tutaj. Czy się może mylę? Susan? Hello, Susan? Susan? I know you're here. Susan. Z- Zaraz. To mógł być jeszcze warsztat za kuchnią. Mógł. E, mówię dla, mógł dlatego, że nie zwracam uwagi na szczegóły, a na, powiedzmy, na ułożenie, na, na, na gospodarkę e, pomieszczenia, jakie widzę w lustrze. Jakbym zwracał uwagę na szczegóły, no to za dużo sanity mogło mi to czasem zjeść. A!
Wy, wy za to macie zero szacunku do nauki. Ja te są to alerty wydłużę, nie? Nie będzie czekania jeszcze dłużej. Siemanko. Suzan, czy ty serio jesteś tutaj? A gorzej, gorzej, gorzej jeśli mi się trafił jakiś shade, no to jak ja tu mam pokazać coś o krucyfiksie, ha? Ha? Będzie to za długie, za mozolne. Bo w obu miejscach jest cisza. W sumie nie, nie chciałbym lustra dalej ciągnąć jakby. Suzan! Suzan, ty shade'zie jeden, nie? You know what?
Welcome back. I've got some jobs ready for you. Looks like there are others out there in need of help.
Ten duch jest bardzo... To, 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 to co tam widzieliśmy. Bardzo by nie, nie współgrał do naszych badań.
All right, we're here.
Dlatego od razu lepiej zrobić takie coś.
Starting the investigation. I've also written some notes on the whiteboard if you need them. Says here.
Pewnie tak. W naszych badaniach nie ma miejsca na shade'y. Słyszałem? Ja to słyszałem. Na górze? Chyba. Bo tu jest... Tu nic nie ma. Tu nic nie ma, czyli na górze. Okej, to gdzie ta puszka, przepraszam?
A, dobra, jest, puszka. Dzi- bardzo w sumie dziwne. Stała, stała jak ta i ją przewrócił na bok. E, przydałoby się korki włączyć. Hmm, dobra, może już zacznę mówić parę słów o krucyfiksie. <laughs> Pierwsze, najważniejsze to, że krucyfiks nie działa na huncie. Po, pozdrawiamy Bunny. Krucyfiks nie działa na huncie, krucyfiks działa w sposób, aby uchronić się przed ewentualnym huntem. Krucyfiks należy położyć w pokoju ducha. W tym przypadku raczej, raczej jest to jadalnia. Teraz, teraz mamy, mamy zadanie troszkę, powiedzmy takie... Troszkę zadanie, troszkę, bo ja wiem, pogłówkowania. Krucyfiks ma zasięg działania trzy metry dookoła siebie. Dla ducha Banshee wynosi to pięć metrów. Może, może ja od razu pokażę, ile mniej, ile mniej więcej to jest te trzy metry. trzy metry to jest, o, jak, jak te dwa, powiedzmy, to są panele? Te, te du- duże płyty. trzy metry. trzy metry. No. Mniej, mniej więcej to są te, te, takie długości. Czyli jeżeli duch teraz będzie chciał za, zaatakować, je, jest duża szansa, że za-, zaatakuje w, w obrębie e, krucyfiksa, bo mm, myślę do, dosyć, e, dosyć spory obszar pokoju, pokoju pokryliśmy krucyfiksem. A jeżeli no, będziecie mieli sy-, sytuację, że był hunt, a e, krucyfiks nieruszony, znaczy duch zaatakował poza zasięgiem krucyfiksa i wy-, wypadałoby troszeczkę pozmieniać ułożenie krucyfiksów.
Nie ma orbów? Czemu nie wziąłem kamery na statyw? Zawsze biorę, nie wiem, nie pytajcie. Z krucyfiksem e, można e, zrobić no nie, nie, nie tylko to, żeby was uchronił przed huntem lub zaliczył wam zadanie. E, można czasem sobie samemu ułatwić życie. Postawić powiedzmy krucyfiksa. Powiedzmy to jest jakiś pokój, pokój. Tutaj nie ma wyjścia, tu jest tylko wyjście. Jak sobie postawicie kruca tutaj i tutaj, to duch z automatu powinien atakować tutaj. Przez co ma macie czas na, czas, większy czas na ucieczkę. Ale p, p, głupotą jest faktycznie doprowadzać do hunta, lepiej spróbować dzięki krucyfiksom go ograniczyć. Are you here? Far? Are you here? Where are you? How old are you? What do you want? Czyli stoisz tu, mam zrozumieć gdzieś? Where are you? Are you here? Are you close? Ach tak. Tu, mów, tu mówi daleko, a tu mówi blisko. Ciekawostka, namierzanie ducha za pomocą Spirit Boxa, bardzo value. To... A to się włączył... Yy... A, backup Spirit Boxa, sam, sam z siebie mi odpowiedział. Czyli co, odciski, gadanie, nie ma temperatur, Phantom Polter. No to albo pismo, albo docy, tak? No. Może sobie przyniosę już kadzidła. No, ten duch robi też niewiele.
M- mówię, teraz, teraz czekamy na Hunta, a zobaczymy, czy mm, duch zaatakuje w obrębie krucyfiksów, czy gdzieś poza nimi. Duch może teoretycznie tu z skraju powinno mu się może udać zaatakować. Tam bardziej spod okna. No bo to jest dosyć duże pomieszczenie, ciężko skutecznie pokryć. Tak, wszystko jasne. I M F cztery Ghost Event. Ciężko pokryć, żeby no... Ghost Event. Bo co, co, co ja gadam? Ciężko pokryć e, działaniem krucyfiksa, żeby no faktycznie ca cały pokój to pokryło. Ale przez halę byłoby jeszcze bliżej. Tak samo wyjście, tam gadanie. Mo może zaraz, myślę, jasne. Po, po tej mapie, jeżeli pokażemy krucyfiksy, halo. E, Duszek zaatakował poza zasięgiem krucyfiksów. To jest... To nie, to jest poltergeist, to nie jest fantom. O, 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 o. Fiu. Za szybko mrygał, za szybko pojawiał się i znikał, żeby no to był, to był fantom. Czyli, czyli, czyli... Duszek zaatakował. Nie w obrębie krucyfiksa. To znaczy tylko to, że trzeba zrobić coś takiego. O, spróbować coś takiego.
No w sumie to ma nawet większy sens, to co ja teraz zrobiłem. Przedtem położyłem tak tylko właściwie e, na odwal się położyłem te krucyfiksy. Nie, nie przykładałem się jakoś do nich. Ta, tak właśnie <laughs> nie należy <laughs> ustawiać krucyfiksów. Te, teraz myślę zdecydowanie większą e, część pokoju pokryją. Weźmiemy kolejne kadzidło. W sumie tutaj też nie, nie bawić zadania ani zdjęcia. Po co? Na co? Nie trzeba. Jesteśmy w innym celu. E, z krucyfiksami, z krucyfiksami można zrobić jeszcze jedną w sumie dosyć ciekawą, fajną rzecz. Ma, macie powiedzmy, powiedzmy ghost eventa. Naprawdę? Zaraz wrócę do tematu. <laughs> Ten duch bardzo unika krucyfiksa. Ale, ale mówię, no to, to jest du-, duży, du-, duży pokój. Większy niż, niż to, co krucyfiks jest w stanie zrobić. Macie, macie powiedzmy ghost eventa, czy to stojącego, czy to e, szarżującego na was. A wiecie, że jesteście w zasięgu ataku, e, jeżeli chodzi o sanity, czy, czyli w, w ten czas Ghost Event czy zgasił? Ghost Event. Uciekał ode mnie. Gdzie ty uciekasz? The hell. <laughs> E, czy, czyli w ten czas, jeżeli wiecie, że to był... Przestań. Że, wiecie, że to był Ghost Event. Pismo, poltergeist, tak jak, tak jak zresztą sądziłem. Nie mrygał na Fantoma. Znowu Ghost Event. Może ja wyjdę i wypowiem się tutaj, żeby on mi nie przeszkadzał, żeby dał mi dojść do słowa. Jeżeli macie Ghost Event, mówię, szarżujący, czy to stojący, to... A wiecie, że możecie mieć zaraz, zaraz atak, to rzućcie krucyfiksa w ostatnie miejsce ducha.
Na przykład ostatnie miejsce, gdzie, gdzie się, gdzie zniknął, jeżeli na was szarżował, lub ostatnie miejsce, gdzie stał, jeżeli był Ghost Event stojący, śpiewający. Wtedy jest duża szansa, że krucyfiks zostanie zjedzony po prostu. Bo, bo gdzie Ghost Event, szczególnie te chyba trzy albo cztery, gdzie, cztery, gdzie miałem przed chwilą, jest duża szansa na atak. Ta, ta zasada, o której wspominałem przed chwilą, nie działa w przypadku Ghost Eventa z chmurką. Co jeszcze, co jeszcze? Może wejdę i zrobić coś takiego. Bo on, on e, ostatnio stąd zaatakował. Bo... A teraz gdzieś stamtąd. Myślę, może, e, mo, może e, to nas genialnie przenosi do kolejnego clue, jakim jest czasem zrezygnowanie z krucyfiksa, zadania z krucyfiksa, bo no, czasem jest to trudne bardzo, czas czasochłonne. Trzeba, trzeba wiedzieć, kiedy zrezygnować, żeby le lepiej pojechać na kolejną mapę i zrobić kolejną mapę. Dzięki temu masz więcej expa, kasy, niż tutaj głowić się zadaniem na krucyfiksa po, po dziesięć, dziesięć czy tam dwadzieścia dolków. Nie warto, jeżeli to tyle zajmuje. Przy, przydałby się Ghost Event taki fa faktycznie śpiewający, wtedy bym rzucił krucyfiksa pod ducha i jest szansa, żeby właśnie zaczął Ghost, y, hunt z miejsca, gdzie skończył Ghost Event. Naprawdę, duszku?
Eee, dajcie mi kadzidło. Spróbujemy teraz przestawić krucyfiksy na, na wejście. Duch bardzo nie lubi krucyfiksów. A, mamy nawet zadanie z krucyfiksem. Czy ja chcę łykać tablety? Nie no, ja chcę hunta jednakowoż. Dasz mi je przestawić? Coś takiego? Czasem jest dużo zabawy z krucyfiksami. Mówię, czasem trzeba faktycznie dobrze się zastanowić, czy, ch czy chcemy to robić, czy może lepiej odjechać. O! Dziękuję. U udało się zablokować e, atak krucyfiksem. I jedna połówka, powiedzmy, została pff, przysłowiowo ugryziona. E, je jeszcze e, chroni nas przed atakiem e, lewa, lewa strona. Jeżeli ją, ją też tak przygryzie, no to krucyfiks będzie bezużyteczny. Tam mam jeszcze trzy życia. Jeden, dwa, trzy. No, fajnie by było, jakbyś zaatakował jeszcze raz, żeby ten krucyfiks zadziałał. Myślę, mogę zrobić tak. Co ty na to, duszek? Bo ewidentnie teraz tutaj hałas hałasujesz bardziej. No dalej, mam zero sanity. Gdzie te ataki? Słucham ja. E, czasem może być właśnie sytuacja jak taka. Wiecie, że macie zero sanity, a ataki ustały. Znaczy, że krucyfiksy są w dobrym miejscu. Znaczy, że e, duch chce zaatakować, ale nie może. O! To, to jest już e, nie, bezużyteczny krucyfiks.
Widzieliście, jaki był, był przestój, przestój przy, przy ataku. Znacz, znacznie dłuższy niż ten e, no, normalny, domyślny, bo no, duch nie może atakować co, co sekundę. Musi odczekać jaki, jak, jak, jakiś tam jednak czas, ale to nawet, nawet był e, dłuższy niż ten e, czas domyślny. Chyba że był jeszcze, jeszcze pod wpływem kadzidła? Nie, wątpię, wątpię. Nie, nie mniej, czas, czasem właśnie jest sytuacja, że macie przestój w atakach, czy, czyli duch szu-, e, próbuje szukać miejsca, żeby was zaatakować po, poza, e, poza krucyfiksem, ale nie, nie może tego zrobić. Aż w końcu się jednak decyduje na zaatakowanie w obszarze krucyfiksa. Tyle. Połączcie kropki, no będziecie mistrzami krucyfiksa, nie?
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Poltergeist. No. Tyle. Tego tematu. Nic więcej nam do szczęścia nie jest potrzebne.